Kidello, kochani widzowie, najserdeczniej was witam w tym pięknym dniu. Dzisiaj słońce świeci, śnieg pada, a ja dzisiaj będę robić idealnego trolla. Trolla, który będzie tak dobry i tak zaawansowany, że wy sobie nie zdajecie, widzowie, sprawy, bo dzisiaj przebiorę się za córkę swoją, po prostu za swoją córkę. No tak jakbym był swoją córką, bo syn Paliona ją prawdopodobnie pamięta ze starych czasów, kiedy jeszcze razem byliśmy na Palionowie. Ja nie mam, nie mam pojęcia, co z tą córką się dzieje, ale dzisiaj się za nią przebiorę, dopasuję mniej więcej głos, będę starać się tak piskliwie mówić, więc widzowie, no sorry za to, ale no po prostu taki dzisiaj mamy klimat, taki jest odcinek. Wy natomiast, wasze zadanie to zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, kto nie subskrybuje, te od tego, nie wiem, śmierdzi. I pamiętajcie o tym, że sześćdziesiąt procent nie subskrybuje, więc to jest bardzo dużo. Załóżmy, że ten film zrobi tysiąc wyświetleń, no to sześćset osób nie subskrybuje. To jest hańba, a te filmy robią więcej wyświetleń. Więc no, zastanówcie się nad sobą, widzowie, i zasubskrybujcie kanał, bo to jest serio poważna sprawa. Dobra, a ja w tym momencie lecę do Bola, bo z Bolem będę ten plan dopracowywać do perfekcji. Po prostu do idealnej perfekcji, więc ja po prostu idę, idę do, do Bolowskiego, no i zobaczymy. Właśnie, jedna rzecz by się przydała, to jest bardzo ważna rzecz. Ja bym się jakoś musiał zmniejszyć. Ja się muszę Bola spytać, czy ta jego maszyna, maszyna na mówienie prawdy, czy dają się mnie tak jakoś tam obrobić, żeby ja się tak zmniejszył, chociaż nie wiem, o połowę, żebym ja był trochę mniejszy, no bo jak ja będę taki wielki, taką wielką córką, to to będzie dziwne, przecież ona tam ma kurde gacie, nie? Ja się muszę Bola spytać, czy jest to w ogóle taka możliwość, żeby w tej maszynie dało się to ogarnąć, nie? No, a wy oglądajcie do końca i wpadajcie na Kiskrep po fajne koszulki. Dobra, dzwonię w dzwon.
No i powiedz mi, kiedy ty stąd wyjdziesz, kurczę, bo ja bym chciał tu sam mieszkać, wiesz?
<laughs> Co ty, co ty robisz, ty?
No jakiś Władek mi się włamał do domu i nie chce wyjść.
<laughs> Ale ja tego Władka tutaj już widzę siedem dni.
On nie chce wyjść.
Co ty?
Ty, nie rozumiesz? Ja, ja go walnąłem go siedem razy, a on dalej stoi.
No jak stoi, no. Po problemie.
Aha.
Teraz tutaj będzie duch wujka Władka, ty.
Miałem słaby miecz. Bo ja miałem... <laughs> Bo ja miałem słaby miecz.
<laughs> No, beznadziejny miałeś.
No.
Ej, słuchaj, dzisiaj potrzebuję twojej pomocy. Dzisiaj potrzebuję twojej pomocy, bo dzisiaj...
Jakie? Ale ja dzisiaj gram sobie tutaj i będę...
Nie, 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 słuchaj. Czy ty jesteś wściekły na syna Paliona, że on ostatnio korzystał z swojego komputera?
No jakbym mógł, nie? To jego kompa bym wrzucił do wody.
No. No i widzisz, a ja dzisiaj przychodzę jak dobry człowiek z pomocą odwdzięczenia się na nim dobrym prankiem.
Hmm.
Dobrym trolem.
Mhm.
Dobrym prankiem.
Mhm.
Takim dobrym trolem.
No niby jakim.
E, to będzie troll, gdzie ja się przebiorę za moją córkę, moją cudowną córeczkę, ubiorę jej kostium.
No. Mhm.
No i właśnie, mam do ciebie pytanie, czy ta twoja maszyna da się tam ustawić, żeby ona mnie trochę pomniejszyła?
Da, dasem, dasem tylko ten. Musisz, yy, dasem tylko musisz tam wejść.
No, no okej, a ty to możesz tam jakoś to ustawić, żeby to tam ten, bo, bo ja się boję, żeby to ten.
<clears throat> Yy, chodź, zrobimy tak, zrobimy jeszcze kawałka, wezmę.
Czaisz, o co chodzi, nie? Dobra. No przestań to jeść, no! Widzowie, napiszcie Bolowi, że to jest niekulturalne w komentarzu tak jeść na odcinkach, bo to jest naprawdę...
Dobra. Ale ja muszę jeść, bo ja zginę, jak nie będę jeść.
No ale no to se jedz, no dobra, w sumie widzowie, ja zawsze te odcinki tak nagrywam i wszyscy, że tak wbijamy do tego Bola na chatę bez uprzejmości, więc no.
Także.
E, no.
Także. Mogę zmienić kod.
Ta, tak, o, o, no zmień tam, żeby mnie tak, nie wiem, O, o tak, o, o połówkę zmniejszyło, może nie, może nie aż o połówkę, tak o trochę mniej niż pół.
Poczekaj chwilę. Poczekaj. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk.
O trochę mniej niż pół, żebym, żebym był trochę większy, no nie wiem, tak no.
Okej.
Kurczę, jakby to zrobić?
Dobra, i chyba jest gotowe, tylko powiem tak, no. Może być odwrotny skutek.
No jak odwrotny, ja nie mogę być za duży!
Albo, albo będziesz za duży, albo będziesz za mały. I to jest i działa w dwie strony, nie?
Ale ty rozumiesz, że żeby zrobić tego trolla, ja muszę być mały.
Także...
Dobra, jaka jest szansa na to, że będę mały?
No dobra, no może... pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Mhm. To co mam wejść, ta? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, ta?
Wchodzisz, wchodzisz i teraz tak, zdrowaska, przeżegnaj się i no zobaczymy, nie?
No. <laughs> Ja nie chcę, ale ja...
Jaki będzie wynik.
Zrób to proszę, żeby był mniejszy, bo to będzie problem wtedy z tym trollem.
Dobra, gotowy?
Tak, dawaj, no.
Yy, tak, ściśnij kciuki, pamiętaj, bo może ci po, po kościach pójść. Dobra.
Ściskam, ściskam najmocniej jak się da.
Trzy, dwa, jeden, pyk!
Dawaj. Dawaj. Ej!
Ej, o kurczę, coś.
Ej! Działa!
Jaki mały, ty.
Jestem mały!
Ej, a nie jesteś za mały, nie chcesz być trochę większy.
Nie, jest okej, to będzie dobre. Chociaż, kurczę, nie wiem.
Mm, możemy zwię-, zwię-, zwiększyć trochę, nie? Tak o.
Dobra, trochę, troszkę, troszkę tak.
To czekaj, zmienię w kodzie, zmienię w kodzie.
Zmienię to w tym kodzie, ale błagam, nie zrób tam gafy, bo jak ty zrobisz gafę, to będzie problem.
Dobra. Mm, dobra. E, czekaj, chyba wszystko jest gotowe, dobra. E, to będzie kropka, e, tak, tak, dobra.
Dobra, próbuj. Próbuj, próbuj, próbuj. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, gotowy? Trzy, dwa, jeden, pyk!
Nigdy nie byłem bardziej gotowy, dawaj. Dawaj. Ej, urosłem.
Jeszcze jeden?
Nie, czekaj, stań koło mnie. Będzie git, będzie git, będzie git, będzie spoko, będzie git, będzie nice.
Będzie git? Dobra, dobra.
Dobra, słuchaj, bardzo ważne, ja się teraz idę przebrać. O nie, ja na bloki nie będę mógł wskakiwać. Dobra, dobra, ogarniemy to.
Nie! Dobra, masz, masz elytrę.
Pół płytki. Yy, mamy litrę właśnie, w razie czego pół płytki będę stawiać. Dobra, ja się idę przebrać i idę ogarnąć głos. Yy, poczekaj tu chwilę, idę się szybko przebrać w strój mojej córki.
Dobra. Czekam tu.
Dobra, widzowie, jestem przebrany, patrzcie na to, córka wróciła elegancko, dobra. Jest piękne przebranie, ja tylko nie mogę, widzowie, pokazywać ani elitry, ani żadnych moich itemów, no bo wtedy, no syn Paliona, mimo że nie jest najinteligentniejszym człowiekiem na świecie, no to mógłby się, widzowie, szczaić. Dobra, lecę do Bolowskiego. Bolo! Yy, wstawaj!
No ile można czekać, ty?
Patrz, jak wyglądam.
Nie, jaki typ, nie wierzę w to.
Elegancko? Jest pięknie?
To jest niemożliwe, to jest niemożliwe.
No jak jest niemożliwe?
Ogólnie
No patrz, no elegancko wyglądam, człowieku, jest eleganckie przebranie, no.
wyglądasz jak taka dziewczynka, nie? Ale przygotowałem ci półpłytki, żebyś miał po czym wchodzić.
O! Właśnie, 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 bo nie jestem... O, teraz będę mógł przynajmniej wchodzić na bloki. Dobra, kozak.
No.
E, słuchaj, bardzo ważna rzecz, bo jeszcze mam głos. Powiedz mi, czy ten głos będzie dobry.
Pokaż. <laughs> No, dobre, dobre, dobre. Wystarczy taki głos, no.
Wystarczy? Na pewno? Będzie git?
To jest idealny głos pod to, co masz zrobić, tak. Tylko teraz...
Dobra, dobra, dobra.
Słuchaj, bardzo ważne, musimy powiedzieć synowi Paliona, że mnie nie ma, Dave'a nie ma i że zostawił mnie, czyli córkę, pod twoją opieką.
Dobra.
Ty jesteś opiekunem i masz się mną zajmować, no ale z synem będziecie robić różne dziwne rzeczy, ja tak go tam będę wypytywać różne rzeczy, wiesz, robimy sobie po prostu jak największe jaja sobie robimy, pamiętaj, no.
Okej. To ja mu powiem. To chodź, ja mu powiem teraz to.
E, tylko właśnie, pamiętaj, ja nie mogę, znaczy mogę, Dobra, będę miał elytrę, bo powiem, że mi tata dał, ale w razie czego to po prostu wiesz, no ja nie mogę żadnych itemów pokazywać, wiesz o co chodzi, więc nie zabijaj mnie, dbaj o to, żebym nie zginął, bo jak zginę i wylecą mi wszystkie itemy, to jest koniec trolla.
No. Okej, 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 dobra.
To, to już się po prostu dosypie, nie?
Dobra, to ja cię przedstawiam jako córka Dave'a, okej, okej.
Tak. On mnie zna, on mnie będzie pamiętać, on mnie będzie pamiętać, na pewno.
A, znacie?
Tak, wydaje mi się, że tak, no powinien mnie pamiętać, no przynajmniej to mi się wydaje, no.
Dobra, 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 dobra.
Zobaczymy. Dobra, odpalam głos i wczuwam się już w tego. Dobra.
A ja, ja mu powiem najpierw, czekaj.
A, dobra, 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 stoi przed. Dawaj.
Puk, puk! Bolo, pomóż mi! Kidok, co ty robisz? Nie mam papieru w toalecie, nie mam jak się podetrzeć! Fuj, ale tu boli. Dobra, masz papier, czekaj. Trzymaj. Fuj. Dobra, Kidok, y, czekam na dole, bo muszę ci kogoś przedstawić.
Eee, cześć!
Y, to, bo ogólnie Dave'a nie ma, nie?
Cześć!
Słuchaj mnie, bo Dave pojecha, pojechał w delegację pracować i jego córka w ogóle jest tutaj i kazał mi się nią opiekować. Nie wiem, czy ją znasz.
Nie widzieliśmy się kopę lat! A, ale ty urosłeś, kurczę, nie byłeś taki duży kiedyś!
<laughs>
Takie wielkie teraz, widzisz moją klatę, jaka jest wielka? Ale faktycznie!
Ty, nie mów takich rzeczy przy niej. No bo to jest córka Dave'a.
Ty, ty coś trenujesz? To jest moja przyszła dziewczyna, tylko ona jeszcze o tym nie wie. E, co?
Co ty gadasz?
Ale jak to?
Jaka dziewczyna? No nie jest twoja dziewczyna. No, nie mów tak.
E, wujku Bolo! Wujku Bolo, czy możemy wyjść na dwór?
Tu. Chodźmy na dół wszyscy. Nie będziemy tu gadali.
O, dzięki. Ja jestem taka malutka, że na bloki nie umiem wskakiwać. Hi, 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 hi.
<laughs> Musicie.
Tak, trochę tak. E, to będziesz za mnie dawać mi te bloki pod nogi.
No. Bo ona jest za, za, za krótka. Ty, ty, jak jesteś mężczyzną, to będziesz jej dawał te bloki, rozumiesz? No.
My się tyle znamy, że nie wypada mi tego robić. Ty musisz to robić.
Nie, ty jesteś mężczyzną i skoro masz taką fajną klatę, to możesz jej pomóc. Ty.
Będę ci podstawał płytki wszędzie, proszę, możesz schodzić. Super. A, a dziękuję, to takie miłe.
O, tutaj jeszcze też.
Ej, a ja mam pytanie.
O.
Synie Paliona, a co u twojego taty, bo on jest taki, taki męski. Ej, co ty gadasz o moim tacie? Nie wolno tak mówić, to jest mój tata, ty masz swojego tatę. E, no tak, ale twój tata to jest gość, patrz, piosenkę zrobił.
Ty.
A ty co zrobiłeś w ogóle?
On, ja ci powiem, e, on, on jest, on jest tylko jego synem. I tak się nazywa.
Swoje przedszkole i mogę ci pokazać.
Tak.
Pokaż, pokaż twoje przedszkole. Przepraszam, te przedszkole jest superackie, każdy je zachwala. Bo ja ogólnie to...
Tylko żeby, żeby córce się nic nie stało w tym przedszkolu, bo, bo te przedszkole jest bardzo niebezpieczne.
Ej, gdzie ty mnie... Gdzie ty idziesz? Córce Dave'a, to ty będziesz miał problemy, Bolo. Ej, dżentelmenie!
Mm, no właśnie.
Nie wejdę tutaj!
Ej, bo córka nie wchodzi tu.
Już ci daję, już ci stawiam.
Co za dżentelmen.
Już mi wujek Bolo pomógł, a nie ty! Ty jesteś dziwny!
No. <laughs>
Dziwny, jestem normalny. O, to jest Fura, widzisz? Się takim czymś wożę.
O, zawieziemy córkę, co? Do domu lepiej.
Ale grat! Ja nie mogę, ale to, to wygląda beznadziejnie. Nie no, ona mnie już denerwuje, Bolo. Czemu ją tutaj... Czemu w ogóle wujek kazał tobie się nim zajmować?
Bo, ty, bo ja się ją opiekować, ty głupce. Chodź za mną.
E, I ogólnie to tak, to nie jest moje przedszkole, bo to jest brzydkie przedszkole od mojego taty, ale ja zrobiłem swoje.
No.
O, przepraszam, jeszcze bloczki kładę.
Wszystko tata zrobi.
To przedszkole jest lepsze!
Znaczy co? Ty mówisz? E, że to przedszkole mi się nie podoba.
Uj. Jaki demon.
No i bardzo dobrze, chodź tutaj.
Dobra.
Idę, idę tylko. Ach, tak się zmęczyłam tym wskakiwaniem. Ja cię sunę.
Półpłytkie.
Patrz, patrz to, patrz to, patrz to. Zielo, ej!
Widzisz? No tak wygląda te przedszkole, córcio.
E,
Ogólnie to ono jest bardzo zepsute, bo, bo syn nie dbał, nie? I po prostu się spaliło.
aha, jaki brudas! Nie wytrzymał, nie? Jak można nie dbać o własny budynek?
No właśnie, no właśnie. Tak dbasz.
Nie mam pojęcia co. Władek, mamy nową uczennicę! E, a ja mam pytanie, a dlaczego tu jest tak ciemno?
No.
Czy tutaj wyłączyli prąd?
Bo... Bo tu nie ma prądu, a...
Oświetlenia, pieniędzy mi tata nie dał. Aha.
Nieprawda, bo dał. A ogólnie to tutaj był taki sprzedawca, znaczy recepcjonista, ale już nie żyje.
Aha. Czemu nie żyje? Kto go zabił? Nie, to ja nie chcę tutaj siedzieć, tutaj jak tylko, tylko jak tutaj takie morderstwa są, to nie, nie, nie.
Y... A, no, ogólnie. Lepiej tam nie wchodzić, lepiej tam nie wchodzić.
Umarł, kiedy umarł? Ej, muszę ci coś powiedzieć.
Umarł dwa dni temu.
Synie, e, e, no ogólnie to nie wyrosłeś na ludzi. Kiedyś byłeś lepszym człowiekiem. No ale co mam zrobić, jak mój tata mnie przyćmiewa swoim blaskiem? No jestem w cieniu. E, no.
No, ogólnie to, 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 to nic z niego już nie wyrośnie, nie? Wy, jest niegrzeczny, zabiera mi komputer, wchodzi na mój komputer, ja nie wiem.
Zabrał mój komputer, dlatego biorę twój komputer. A naprawdę?
A czemu zabrał komputer? Bo co?
Ach.
Bo się źle zachowywałeś po prostu i ci zabrał.
W przedszkole nie chodziłem na lekcje, to prawda, źle się zachowywałem.
No.
E, a psynie, a ja znaczy, e, miałem takie pytanie do ciebie, nie? No dawaj. Czy ty sobie znalazłeś jakąś kobietę? No oczywiście, stoi przede mną. O mój Boże!
Ty, to nie żartuj nawet.
Takiego. Co za beznadziejny podlew! Jakby mój tata to słyszał, to by ci strzelił w łeb, żebyś odleciał daleko.
Uff. <laughs> Wszystko.
Prawda, wujek?
Wszystko mu powiemy. Wszystko mu powiemy.
Prawda, wujek? Powiemy mu, nie? Powiemy wujek.
Wszystko, wszystko, wszystko.
No i elegancko.
Że, że podrywał córkę Dave'a.
No, no, ty nie możesz, nie masz takiego pozwolenia na razie.
O.
Mi tatuś powiedział, że ja się będę spotykać tylko jak ktoś ma dużo pieniędzy. No, a ty masz?
O. Nie ma.
<laughs> No to musisz okraść tatę coś psy, No.
Albo do taty.
Tego kiedyś dla ciebie. Nie no, musisz po prostu być e, tym. Biznesmenem. No.
No. Także synek, jak będziesz dorosłym i że będziesz miał pieniądze, to może.
No. I musisz mieć ten, i musisz mieć dużo pieniędzy. No. Ja mam oczywiście, tylko nie, to, to nie będę cię kłamał, bo nie wolno kłamać pięknych niewiast. <laughs> No, więc ten, y, skup się na pompkach i idź robić jakiś push-ups. No, i ten, pamiętaj o tym. Okej, to idę robić pompować. No, do zobaczenia, do zobaczenia.
No, także, tak, także Kidok, uważaj sobie.
No, chodź do wujek, baba.
Idziemy, córcia. Ja zasypnę, nie mogę, nie.
<laughs> Jeszcze, jeszcze tak bawiło. Ja już nie mogę udawać. Ej, dobra, powiększ mnie, powiększ mnie, nie jestem już taki mały.
<laughs> Ty, a nie wiem, a może cię powiększę, może nie.
No jak może nie, no bez przesady!
Zobaczymy.
Masz mnie powiększyć! Czekaj, idę tam. Jak to się długo wskakuje, nie?
Dobra, chodź, no chodź.
Dobra, o, o, już go wyłączyłem.
Już nie mogę tego głosu słuchać.
Ej, dobra, ej, został nieźle wkręcony. Ej, ja myślę, że ja bym na tym w ogóle nie przestawał. Ja myślę, że jakbym go dalej wkręcał, bo on naprawdę w to wierzy.
No, ja też, ale tutaj fajnie jakby pająk jeszcze był.
Ty, o.
Dobra, masz, chodź.
Tak, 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 musi być więcej osób do tego trolla, żeby też o tym wiedziały.
Dobra, mówię.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden, pyk.
Proszę, powiększ! O, jest! Dobra, udało się! Dobra, elegancko. Teraz muszę się tylko iść przebrać, ale do, do widzowie, wy już na to patrzeć nie będziecie, ale wy na to, za to możecie zobaczyć na subskrypcję, subskrybujcie kanał i wpadajcie na mój drugi kanał, DEYV Games.